Wiesz co, ja ci chyba rozwódkę znajdę. Mam taką.
Nic mi nie szukaj, chłopie.
Nie chcesz?
Ja nie chcę nic już widzieć na oczy. Szczęście to jest.
W każdym bądź razie on
Łącznie z tymi szczegółami, że jedna z osób wyprowadzonych nagle została przez Polaków, czyli tego człowieka Łanco-Ułański. No trup tam generalnie w tej relacji czule się gęsto, no ale w pewnym momencie pan Wasserstein się znalazł w związku z pomyłkami w jakimś dole na tym cmentarzu, którego mimo to, że był w dole, to wszystko widział. I doprowadzili jego brata do więzienia. I następnego tam
Dobra.
przesadzam, tylko opisuję, przeczytałem. Otóż
Zaraz ci napiszę, bo nie mogę gadać.
jakiś Polak znalazł
No. No, no, hej.
które najpierw go tam północny lepiej, ale człowiek upadł, ale
Ujawnić dzięki akcji pana mecenasa, dzięki temu, że zostało wyegzekwowane sądownie. IPN usiłował tutaj ustanowić taki precedens, że to jest śledztwo, które nie doprowadziło do wprowadzenia na wokandę sądową żadnej sprawy, nikt nie został skazany, a zatem zamykamy to, nikt tego nie ogląda. Dzięki panu mecenasowi mamy sądowny.
organizowanie ekshumacji. Otóż zaczęło się to właśnie lege artis, czyli prokurator Ignatiew wydał decyzję o przeprowadzeniu ekshumacji, która ma doprowadzić do ujawnienia dowodów i w związku z tym powołał ekipę zgodnie ze wszystkimi tam procedurami.
Jeszcze raz powiedzmy to, że to nie jest opcjonalne. To nie jest tak, że prokurator może, ale nie musi. Nie, ma obowiązek. Jeśli powziął wiadomość, taką wiedzę pozyskał o tym, że możemy podejrzewać popełnienie zbrodni, ma obowiązek dochodzić prawdy, ma obowiązek wyjaśnić, kto zginął i kto mógł być sprawcą.
Ale uwaga, co się dzieje dalej? W centrum Warszawy, w jednym z biurowców tych wszystkich organizacji odbyło się spotkanie robocze, który też tam cały czas stoi.
Ale to mało, na koniec się pojawia tam cała szkoła żydowska. Jak ktoś by znał język hebrajski, to może nawet po napisach odczytał, co to jest za szkoła żydowska. Cała szkoła żydowska, tam kilkanaście, może kilkadziesiąt osób, oprócz tych rabinów,
A mówimy o miejscu zbrodni, o rutynie policyjno-prokuratorskiej, o tym, że jest to zajęcie, w którym nie powinny przeszkadzać żadne osoby postronne, prawda?
które nie mogą poza tym przecież brać do rąk żadnych dowodów. A tymczasem obserwujemy zdjęcia tej dokumentacji, gdzie rabin Schudrich coś tam palcami sprawdza. Z podpaleniem stodoły, a pojawieniem się właśnie Leona Dziedzica, który jest jednym z dwóch, bo tam był jeszcze jeden świadek, który razem z nim, tylko on wcześniej umarł. On był przesłuchiwany w latach 60. czy tam 70. Też mają to Państwo w książce. Jest jakby nieznana, więc nie wiemy, co się zdarzyło między jakby pochówkiem, znaczy między zbrodnią a pochówkiem, a to upłynęła doba. I co najmniej doba.
Co najmniej.
I tutaj pojawiły się takie wersje, że tam doszło do jakiejś kradzieży, że tam ktoś coś odkopywał, obrabowywał zwłoki czy cokolwiek.
Nie, złoto było na miejscu tej odkrywcy.
Tymczasem okazuje się, że już nie wchodząc tam głębiej, tylko te 30 do 70 centymetrów pod ziemią, bo na takiej głębokości był grób, w zależności od miejsca, znaleziono bardzo dużo cennych przedmiotów, które też wszystkie Państwo mogą sobie zobaczyć w książce, bo te ich zdjęcia też sobie pozwoliłem użyć.
Precjozów.
Przypominam, są dokumenty śledztwa, więc one są bez praw autorskich. Leżały w dodatku 20 lat w piwnicy, gdzieś tam w IPN-ie, pod pieczą następczą tak zwaną i nie były ujawniane. Świadczy to o tym, że mimo iż w jednej z relacji, nie wiem czy ten dziedzic właśnie, już nie pamiętam, ale chyba dziedzic wskazuje, że ktoś tam próbował coś ukryć w kieszeni, ale go Niemiec natychmiast, ale jedna z relacji o tym mówi.
Nie pamiętam szczegółów.
To wydaje się, że tam po prostu stało się tak, jak to opisał rzeczywiście dziedzic, czyli ktoś to przysypał piachem, a potem nikt już w tym za bardzo nie grzebał, bo miał te abominacje związane z sytuacją.
Odbiorców właśnie do lektury książki Sommera.
Pokażmy tę książkę. To jest pierwszy tom zaledwie właśnie analizy, a drugi trzy razy cięższy, trzy razy grubszy. Dokumenty, szanowni państwo, fakty mają urok nieodparty, to jest autor tego przedsięwzięcia, współautor pan profesor Chodakiewicz. Tak, widzę wezwanie dokończyć ekshumację. Tak, szanowni państwo, prawdę, nie ma co tutaj rozważać tej sprawy gdzieś skoro po prostu trzeba dopełnić, uwaga, obowiązki. To jest obowiązek państwa polskiego doprowadzić do udokumentowania pełnego zbrodni, która bezdyskusyjnie została tutaj popełniona, przeprowadzić analizę dowodów i zweryfikować wnioski. Pan redaktor Sommer i kurator z Łomży powinien nie spać spokojnie, dopóki zbrodnia pozostaje niewyjaśniona. Tak? Są kości w ziemi i one wołają do nas, one się domagają tego, żeby zostały, tak jest, wbrew tym rozsnutym tutaj zaporowym, propagandowym tezom, żadne religijne obowiązki nie mogą i w cywilizowanym polskim świecie nigdy nie stały na drodze do wyświetlania prawdy. Są ofiary, była zbrodnia, trzeba to wszystko wyjaśnić.
Panie pośle, prokurator nie dostał polecenia. No.
No, proszę pana, wiemy, na jakim świecie żyjemy, ale właśnie ten świat chcemy zmieniać. I myślę, że książka pana redaktora Sommera i pana profesora Chodakiewicza i pani Ewy Stankiewicz, zbieżność nazwisk przypadkowa, która ma swój walny wkład w edycję, korektę i tej książki, tak, że ta książka zmienia świat na lepsze, dlatego że od dziś naprawdę, szanowni państwo, no nie zmienimy tego, że kłamcy kłamią i będą dalej kłamać, że więc od tej pory mamy już książkę, każdego możemy odesłać do tej lektury.
Ale nie ta druga.
To nie, ja zawsze mówię tak, to nie ja, tylko redaktor.
Mają obowiązki służbowe. Proszę bardzo, a my wskazujmy tę książkę jako materiał do przerobienia, do przestudiowania, zanim zechce ktoś wygłaszać jakiekolwiek szumne tezy na temat czyjejkolwiek odpowiedzialności za te sprawy.
No i ostatnia nastąpiło, tak jak powiedziałem, 10 lipca 2001 roku, a śledztwo w tej sprawie IPN-owskie zostało umorzone w 2003 roku w czerwcu bodajże. Innymi słowy, nie wiem, na jakiej podstawie pan Kwaśniewski przepraszał, bo wtedy fakty nawet urzędowo nie zostały jeszcze ustalone.
Zauważcie Państwo, ile razy słyszymy ten argument. Nie możemy jeszcze komentować, nie możemy żadnych konkluzji, wniosków wyciągać, bo śledztwo niezakończone, więc wtedy nikt się nie wahał, nie przeszkadzało.
Wtedy jakoś się nikt tym nie przejmował.
Ale w sprawie tego nieszczęsnego kierowcy, który jechał tam w Oświęcimiu, to od razu prokuratura stwierdziła, że no młodociany przestępca, bandyta i...
Natomiast po 10 latach tutaj pojawił się Tadeusz Mazowiecki, który już się ówczesny prezydent Bronisław Komorowski nie pojawił, tylko wysłał swojego umyślnego Tadeusza Mazowieckiego, który po raz kolejny przeprosił za Polaków.
Mamy z tej strony.
Jak zawsze w postawie służebnej.
Tak.